Zabrzeński areszt został wybudowany w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym przez Niemców jeszcze za czasów Cesarstwa Niemieckiego. Placówka została zamknięta w marcu dwa tysiące osiemnastym roku. Głównym powodem była wprowadzona reforma służby więziennej. W tym momencie przechodzimy do spacerniaków. Takich spacerniaków jak w każdym więzieniu i tutaj nie mogło zabraknąć. No, powiem szczerze, wygląda to bardzo ciekawie. Fajnie wygląda ten drut kolczasty. Wiadomo, musiał być. Na ścianach znajdują się również różnego rodzaju malunki, które podobno rysowali więźniowie przebywający tutaj. Rysowali bądź malowali. W każdym z nich takie ławeczki. Na środku jakaś roślina. No i kolejne bardzo ciekawe malunki. Teraz postaram znaleźć wejście właśnie tam, na tą budkę, z której pracownik obserwował spacerujących tutaj więźniów. No i chyba wejście już zostało odnalezione jak najbardziej. O proszę, ta budka to już jest jakoś zachowana. Zachował się fotel, jakaś półka z jakimiś teczkami, koszulkami, czy jakiegoś rodzaju kartki, co tu kod materiałowy, areszt śledczy w Zabrzu. Coś, co służyło tutaj pracownikom do pracy. A to jest widok na spacerniak z tej budki. Wow. Spójrzcie, jak to fajnie wygląda. Wow, co to jakaś chyba cela jednoosobowa była, taka mała. Schody na górę. Schodami na górę skierujemy się później. Na razie chciałbym obejść może nie wszystkie cele, ponieważ one wszystkie wyglądają tak samo.
Ale mniej więcej zobaczyć każdą z nich, jak ona wygląda, gdyż w każdej możemy znaleźć e, jakieś ciekawe napisy na ścianach, które niegdyś pisali tutaj więźniowie. Znajduje się tutaj parter oraz trzy piętra. I na każdym z tych pięter mnóstwo cel. A my zaglądamy do następnej, w której znowu panuje ogromne echo. O, jakiś domofon tutaj był. Wow! Tu jest prąd! Nie wiedziałem o tym. W następnej celi na drzwiach taka ciekawostka. To jest jakiś plan. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Nie do końca wiem, co te wszystkie znaki oznaczają. Są tu jakieś ptaszki, e, kreski, elki, fałki. Nie wiem. Patrzcie! <laughs> Tego szukałem. Po prostu więźniowie coś takiego często rysują. No wiadomo, o co chodzi, nie? Szukałem czegoś takiego i w końcu znalazłem. Spójrzcie, co znalazłem w jednej z cel. Nie mam pojęcia, co to może być. Co tu pisze? Płatki owsiane, płatki, coś tam, coś tam, zapalniczka. Właściwie może to była jakaś lista yy, czegoś, co jacyś więźniowie mieli dostać. Nie wiem, co to mogło być, ale bardzo ciekawe. W jednej z celi na ziemi znalazłem jakąś gazetę. Co to za gazeta? Który rok? Eee, no, dwa tysiące siedemnasty. drugiego października, spodziewałem się, że jakaś starsza. Ale niestety. Zostawiamy tam, gdzie było. O, a teraz wam pokażę taką sztuczkę magiczną. Na wstępie na korytarzu mamy taką budkę, gdzie siedzieli jacyś pracownicy i chyba pilnowali tutaj porządku. Cóż to jest? Spójrzcie, na każdym z pięter znajduje się taka budka telefoniczna. E, ta chyba niestety jest zamknięta, ale i tak w środku nic nie ma, więc nie ma czego żałować.